Kocham kreskówkę z Disney Channel o nazwie Wodogrzmoty Małe. Pewnego dnia przeglądałem eBay w poszukiwaniu odcinków tego serialu, kiedy natknąłem się na epizod, którego nigdy wcześniej nie widziałem. Był zatytułowany Zemsta Billa Cipera. <laughs> Ja pierdolę. Cena wynosiła jeden dolar, więc postanowiłem go kupić. Przyjechał następnego dnia. Byłem podekscytowany. Umieściłem płytę w moim komputerze. Bo Bill Cipher <laughs> to mój ulubiony bohater. Włożyłem dysk i czekałem, aż się włoży. Po włożeniu płyty. <laughs> Ja pierdolę, co to jest? Odcinek rozpoczął się natychmiast. Początek pokazywał płonącą chatę tajemnic. Trwało to około minuty. Potem włączył się opening. Po otworzeniu go pojawiła się Mabel. Niebo było krwawo-czerwone. Po chwili pojawił się Bill Cipher. <laughs> Jego oko było czarne, z wyjątkiem jego źrenicy, która była czerwona. Po chwili Bill zabił Mabel, strzelając do niej. Część ciała Mabel poleciały wszędzie. Bill zaczął się demonicznie śmiać. Następnie został pokazany wujek Stanek w jego pokoju. Liczył on swoje pieniądze. Potem scena zmieniła się, aby pokazać Soosa na zamkniętej stacji benzynowej. Soos brał gówno! Soos brał gówno! Co to jest? Soos nie wiedział, że stacja benzynowa była zamknięta. Bill pojawił się z toporem, a następnie rzucił nim w jego głowę. Krew rozprysła się wszędzie. Wreszcie pokazał się Dipper w, poim- w swoim pokoju. Dipper czuł się obserwowany. Bill pojawił się za nim, po czym przypiął go do łóżka. Oj, Bill Cipher zobowiązuje. Bill roześmiał się tak mocno, że płakał. Bill wtedy zaczął wyciągać żołądek Dippera. Bill roześmiał się demonicznym śmiechem i poszedł do Gutperki. Wreszcie Bill dotarł do serca Dippera. Wyrwał jego serce z piersi. Dipper umarł natychmiast. Bill zaśmiał się znowu, po czym zniknął. Potem zakończył się epizod. Mój komputer się zawiesił. Zacząłem krzyczeć. Na zawsze znienawidziłem Billa Cipera. Wziąłem dysk i rzuciłem go do kominka. Tak więc jeśli kiedykolwiek znajdziesz dysk nazwany Zemsta Billa Cipera, proszę nie kupuj go. Czuję się dziwnie obserwowany. Pierdolnięcie o głowę.